Zegar tyka! Starożytna klepsydra, nie wnikaj! Ej, ludzie, ale miałem piękny sen! Śniło mi się, kurwa, że piłem ludzką krew! Ej, lecę! Wielki nietoperz, za mną stado demonów, oj, będzie pogrzeb, słuchajcie tego! Londyńczyk się obudził i znowu po angielsku bajerował dupy. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie pamiętam, kurwa, nawet swoich urodzin. Budzę się, patrzę, kroplówka, pielęgniarka, biała miniówka, całkiem niezła z niej sztuka. W dodatku blondynka, ale mam szczęście, kumasz, łupię na nią. Prawym okiem, lewego jakoś kurwa otworzyć nie mogę. Myję mi twarz i poranione dłonie. Pytam ją grzecznie, kochanie, co ja tutaj robię? Uuu, patrzy na mnie, jakby spalił pół Londynu. Mówi coś o bójce, że dostałem ciosy z tyłu i że lała się krew, jakbym kurwa wpadł w furię, że prawie umarłem, wykonała transfuzję. Nie pamiętam nic, serio, czarna dziura, czy to whisky, czy koks, czy jebana woda, czy to ja rozjebałem kogoś, albo czy ktoś umarł. Pragnę teraz zemsty tylko, ziomuś, kumasz. I chuj, znowu lecę! Wielki nietoperz! Teraz na tej krwi jebana kurwo utoniesz! W głowie tylko ogień, serce zimne jak skała! Dopadnę go w końcu i krew będzie się lała! Bo ja nie zapominam i kurwo nie wybaczam, a jak tego nie rozumiesz, no to kurwo wypierdalasz! Na skrzyżowaniu właśnie zgasły światło, wpierdalam mu kosę i się kurwa ulatniam! Nocą neony światło palą mi oczy. Jestem tu obcy, ale nikt mnie nie zaskoczy. Telefon dzwoni, gdzie jesteś, brat, pyta. Jestem tam, gdzie zawsze, Angelikę bzykam. No bo najważniejsze, no to kurwa mieć alibi. Jakie będą konsekwencje, tego nigdy nie przewidzisz. Jeden fałszywy ruch, jedna sekunda za długo i kończysz w grobie, ty jebana kurwo! Czerwony księżyc płonie nad Londynem. Noc jeszcze młoda, ale ktoś jej nie przeżyje. Za rogiem czeka ich kurwa chyba pięciu. Jak mają kopyta, to rozpęta się piekło. Terror jak skurwysyna, całe miasto w szoku. Ja napierdalam do nich serio z kradzionego wozu, cioto. Three to one, one to three, three to one, shut the fuck up, bitch!
Zegar tyka, jakby miał eksplodować. Znowu czuję głód, trzeba wyruszyć polować. Londyn nigdy nie śpi, to miasto nie zasypia i coś kurwa o tym wiem, bo pięć lat to nie jest chwila. Czarna bluza z kapturem, nisko opuszczona głowa, wampir w betonowej dżungli. Teraz kurwy was wychowam, dla mnie noc to życie, a dla was to pułapka, każda noc to rytuał, krew spływa mi po wargach. Kiedyś czas zatrzymałem i taka jest prawda, teraz jestem nieśmiertelny, no to kurwy bicie brawa, święta krew prosto z grala będzie przelewana, bo to apokalipsa, na tą scenę hara. Walę w nosa grama, dobrym jointem go przepalam. Bariera percepcji znowu przełamana, znika fata Morgana. Ujawniona prawda, wielu chciało mnie zmienić, obudzili diabła. Weź mnie kurwa uszczypnij, chyba śnie, ale jazda. Pozdro mordeczki, ale frajda. Scena rozjebana, bestia pozostała. Pamiętajcie mordy, liczy się tylko atak. Uuu.